Cześć wszystkim! Dzisiaj na kanale pokażę Wam, jak ogromna jest różnorodność półspódnic i jakie niuanse kryją się za ich szyciem. Przejdziemy przez kilka modeli od prostych, idealnych dla początkujących, po te bardziej zaawansowane. Omówimy różne kroje, materiały i sposoby wykończenia, żebyście po obejrzeniu tego filmu mogli sami uszyć swoja wymarzona półspódnicę. Zobaczycie przynajmniej trzy różne kroje i dowiecie się, jak dostosować je do własnych potrzeb. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat półspódnic. Zobaczymy, jak wiele możliwości kryje się za tym pozornie prostym elementem garderoby. Zaczynamy od różnorodności modeli. Mamy tu półspódnice plisowane, które dodają lekkości i elegancji, klasyczne ołówkowe, idealne do pracy czy na bardziej formalne okazje. Rozszerzane, świetne na lato, a także te z falbanami, dodające romantycznego charakteru. Możliwości SA naprawdę ogromne. A teraz skupmy się na wariantach długości. Od mini, idealnych na lato i do swobodnych stylizacji, przez midi, które SA uniwersalne i pasują do wielu okazji, a Z po maxi, doskonałe na wieczór lub na chłodniejsze dni. Wybór długości zależy oczywiście od indywidualnych preferencji i okazji. Pamiętajmy, że dobrze dobrana długość może optycznie wydłużyć nogi lub podkreślić talię. Porównajmy teraz półspódnicę do klasycznego modelu słonecznego. Chociaż oba kroje SA popularne i stosunkowo proste w wykonaniu, różnią się one przede wszystkim krojem i efektem końcowym. Półspódnica słoneczna charakteryzuje się pełnym kołem, co daje bardzo szeroki i zwiewny efekt. Inne modele półspódnic mogą być bardziej dopasowane, o mniejszej objętości, a ich kształt zależy od wybranego kroju. Warto pamiętać o tych różnicach, wybierając odpowiedni model dla siebie. Materiały, z których można uszyć półspódnicę, SA równie zróżnicowane jak same kroje. Od lekkich i przewiewnych tkanin, takich jak bawełna, len czy wiskoza, idealnych na lato, po grubsze materiały jak wełna czy dzianina. Doskonałe na chłodniejsze pory roku. Możemy też wykorzystać materiały bardziej ozdobne, jak NP, koronka czy aksamit, aby nadać półspódnicy wyjątkowego charakteru. Pamiętajmy, że wybór materiału ma ogromny wpływ na ostateczny wygląd i komfort noszenia. A teraz przejdźmy do sedna samodzielnego szycia półspódnicy. Na początek potrzebujemy kilku niezbędnych pomiarów. Będziemy potrzebować pomiaru obwodu talii, obwodu bioder oraz długości gotowej półspódnicy. Dokładne pomiary SA kluczowe dla uzyskania idealnie dopasowanego efektu. Nie spieszmy się na tym etapie, bo precyzja jest tutaj bardzo ważna. Kolejnym krokiem jest obliczenie ilości potrzebnego materiału. To zależy oczywiście od wybranego kroju i długości półspódnicy.
Na szczęście w internecie znajdziemy wiele kalkulatorów i wzorów, które pomoga nam w tym zadaniu. Pamiętajmy, aby dodać zapas na szwy i ewentualne poprawki. Lepiej mieć trochę materiału za dużo niż za mało. W końcu nikt nie lubi niedosytów. Teraz przejdziemy do etapów szycia. Najpierw wycinamy poszczególne elementy z materiału, uwzględniając wcześniej wykonane pomiary i dodane zapasy. Następnie zszywamy poszczególne części, zwracając uwagę na dokładność i estetykę. Na koniec wykańczamy brzegi i dodajemy ewentualne detale, takie jak NP. Gumkę w talii. I gotowe. Nasza własnoręcznie uszyta półspódnica jest gotowa do noszenia. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza, więc nie zniechęcajcie się, jeśli za pierwszym razem nie wszystko pójdzie idealnie. Powodzenia! Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć półspódnicę od A do Z. Zaczynamy od niezbędnych materiałów i narzędzi. Potrzebujemy oczywiście odpowiedniego materiału, jego ilość zależy od rozmiaru i modelu półspódnicy, ale zawsze lepiej mieć trochę zapasu. Dobierzmy materiał odpowiedni do okazji i naszego stylu, od lekkiej bawełny na lato, po grubszy tweed na chłodniejsze dni. Oprócz materiału przygotujmy nożyczki krawieckie, ostre i precyzyjne, centymetr krawiecki, kredę krawiecka lub specjalny znikający. Marker, igły do maszyny i ręcznie, szpilki, nici w odpowiednim kolorze, a także ewentualnie gumkę, zamek błyskawiczny, haftki lub inne elementy ozdobne, w zależności od wybranego modelu. Nie zapomnijmy też o żelazku i desce do prasowania. Prasowanie jest kluczowe dla uzyskania estetycznego efektu końcowego. Teraz przejdźmy do konstrukcji wzoru. To kluczowy etap, od którego zależy ostateczny wygląd naszej półspódnicy. Możemy skorzystać z gotowych wzorów dostępnych w internecie lub w sklepach krawieckich, dostosowując je do naszych wymiarów. Możemy też stworzyć własny wzór, mierząc się dokładnie i przenosząc wymiary na papier. Pamiętajmy o uwzględnieniu naddatków na szwy, zazwyczaj około 1 cm, ale to zależy od rodzaju materiału i modelu półspódnicy. Dokładność na tym etapie jest niezwykle ważna, aby uniknąć późniejszych problemów. Warto poświęcić temu czas i skupić się na precyzji. Pamiętajcie, że dobrze wykonany wzór to połowa sukcesu. Kolejny krok to łączenie części i dekoracja. Po wycięciu poszczególnych elementów wzoru z materiału, zaczynamy od zszycia bocznych szwów. Następnie, w zależności od modelu, możemy wszyć gumkę w pasie, zamek błyskawiczny lub zastosować haftki. To właśnie tutaj możemy dać upust naszej kreatywności i dodać osobistego akcentu. Możemy dodać koronki, falbanki, kieszenie, ozdobne guziki, hafty lub inne elementy dekoracyjne. Pamiętajmy o estetycznym wykończeniu szwów, możemy użyć overlocka lub ręcznie obszyć brzegi, aby zapobiec strzepieniu się materiału. Teraz kilka niuansów szycia w odniesieniu do modelu.
Różne modele półspódnic wymagają nieco innego podejścia. Na przykład półspódnica plisowana wymaga precyzyjnego układania plis i ich równomiernego zszycia. Półspódnica rozkłoszowana wymaga starannego dopasowania klinów, aby uzyskać pożądany efekt. Półspódnica ołowkowa wymaga precyzyjnego dopasowania do sylwetki. Każdy model ma swoje specyficzne wyzwania, ale z odpowiednia cierpliwością i precyzja, każdy z nich jest do opanowania. Warto przed rozpoczęciem szycia dokładnie przeanalizować instrukcje i zapoznać się z technikami szycia odpowiednimi dla wybranego modelu. Na koniec kilka propozycji, z czym można zestawić nasza nowa półspódnicę. Możliwości SA praktycznie nieograniczone. Półspódnica świetnie wygląda z bluzkami, koszulami, swetrami, a nawet t-shirtami. Możemy stworzyć elegancki zestaw na wieczór lub luźny, codzienny look. Wszystko zależy od naszego stylu i okazji. Pamiętajmy, że dobrze dobrana półspódnica może stać się baza wielu stylizacji, dodając charakteru i elegancji naszej garderobie. Zachęcam do eksperymentowania i tworzenia własnych, unikalnych stylizacji. A teraz zapraszam do obejrzenia filmu, gdzie pokażę Wam to wszystko krok po kroku. Nie zapomnijcie o polubieniu i subskrypcji kanału.